Kontuzję. My na pewno nie mieliśmy celu, żeby utrzymać ten rezultat, jakim był jeden jeden. Chcieliśmy odnieść zwycięstwo. No niestety przegraliśmy.
Wydaje mi się, że zasłużyliśmy na to, na to zwycięstwo, bo prowadziliśmy grę od samego początku. Stwarzaliśmy sobie sytuację, trochę brakowało szczęścia, ale jak widać, widać szczęście dzisiaj nam pomogło troszeczkę, bo, bo yy, mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich i w końcu stał fragment, potem dwie bramki jeszcze Marcina i Aki. Aki bardzo piękna, Marcina też również, także, także cieszymy się ze zwycięstwa, mega ważne trzy punkty.
Tak, gratulujem Pogoniu k zwycięstwu. Poviem to tak, že myslím, že sa ešte raz uvidíme na stepnom meče. My sme do toho zápasu išli s tým, že chceme hrať z dobrej defenzívy na, na kontraataky. Vyšla nám len prvá časť toho, tá defenzíva pracovala dobre, ale nedostali sme sa do, žiadneho, do žiadnej kontry a tam sme boli málo aktívni a dostali sme branku po <clears throat> žute rožným. Vrátili sme sa do, do meču gólom Filipa Stažinského a tam, keď sa krátko potom lámal meč, keď mal gólovú šancu na nohe Jankovský, keď mal šancu veľkú sám na sám, keď išiel Grzegorz Kušrík. Tam sme z toho nevykorzistovali prakticky nič a v tej situácii krátko potom sme dostali zase po stálym fragmente hry druhú branku po žute z autu. A už prakticky bolo po meču, tam, tá, tam ten tretí gól, to už bola, bola chyba tam v našej defenzíve, takže škoda toho, lebo si myslím, že tam pri tých dvoch situáciách, ktoré sme, ktoré sme mali v tej ofenzíve, že sme mohli dať jednu branku a mohli sme zostať, zostať v, ten, v tom zápase, takto sme prehrali a ešte raz gratulácia Pogoniu a teším sa na ten ďalší meč s nimi.
Dziękuję bardzo za gratulacje. Myślę, że wygraliśmy dzisiaj naprawdę z dobrze zorganizowanym zespołem. Trener Kocian wykonuje wspaniałą pracę w Ruchu Chorzów. Kto by pomyślał, że po zero sześć z Jagiellonią Ruch będzie tu, gdzie jest w tej chwili. Zdawaliśmy sobie sprawę z ich siły. Nie ma nic lepszego jak wygrywanie meczy. Zdarzyła im się ostatnio porażka na swoim stadionie, ale to, to myślę, że porażka nic nieznacząca w naszym przypadku, bo e, Ruch tak czy inaczej, można powiedzieć, że ósemkę ma zapewnioną. My nadal o tę ósemkę walczymy. Cieszy mnie bardzo dzisiaj postawa zespołu i to, co na boisku robiliśmy.
Każdy zespół analizuje swoje poczynania na boisku. Myślę, że i Ruch, i my. Tu nie ma jakichś większych tajemnic, to jest dyspozycja dnia, to są właśnie gdzieś stałe fragmenty, niuanse czasami, które decydują, błędy drobne, które decydują o wyniku. Ja się bardzo cieszę, tak jak powiedziałem, mimo tego, że rozegraliśmy dobre spotkanie, że mecz zaraz na początku drugiej połowy nie układał się tak, jakbyśmy chcieli, przypadkowa ręka Sebastiana i, i rzut karny, ale kiedyś takie spotkania albo remisowaliśmy, albo przegrywaliśmy, a teraz potrafimy je wygrywać. Dzisiaj była żądza zwycięstwa u wszystkich zawodników i to naprawdę mnie bardzo, bardzo cieszy. Chcemy więcej. Chcemy być już w tej ósemce i chcemy naprawdę walczyć o, o wyższe miejsca, o najwyższe, jakie się, jakie się da, dostarczając radość kibicom, którym serdecznie dziękuję za wspaniały doping. Liczę na kolejne spotkania i na taką właśnie frekwencję, jak nie większą, na kolejnych meczach Pogoni. Myślę, że w tej chwili piłkarka, piłkarze dostarczają sporo radości swoim fanom i równie myślę, że chcą podziękować za to, że mamy wsparcie przez pełne dziewięćdziesiąt minut. Dobre spotkanie, cudowne bramki. Myślę, że to jest to wszystko, co, co, czego oczekują, oczekują kibice. Kolejne spotkanie przed nami, także mamy chwilę na to, żeby się poradować tym zwycięstwem nad trudnym, dobrze zorganizowanym przeciwnikiem, ale już w piątek gramy w Kielcach, także będziemy myślami już przy spotkaniu w Kielcach. Dziękuję bardzo.